Dziękuję. Cześć, kochanie. Hej, kochanie. Tęskniłam bardzo za tobą, wiesz? Dzisiaj dużo pracowaliśmy i mamy kilka fajnych pomysłów. Niedługo będziesz mógł wrócić, bądź spokojny. Dużo pozmienialiśmy. Jak wrócisz, sam zobaczysz, spodoba ci się. Pamiętaj, że się umówiliśmy, że będziesz spał tylko chwilkę. Wiesz, że cię czuję? Czuję spojrzenie twojego serca na moim. I słyszę też twój głos. Brzmi mniej więcej tak.
Hay amor en el aire, acércate a mí, apuesta por lo que siento. Hay amor en el aire, tú confía en mí, ya ves que no existe el tiempo.